Ohayo Momośki, tu momochan L P S i zapraszam Was na kolejny odcinek Brzoskwinki.
Brzoskwinka.
Standardowo zaczynamy od pytanek, bo od czego by innego. Jakby brzoskwinka zawsze zaczyna się od pytanek, więc zacznijmy. Gdzie kupujesz mangi? Mangi kupuję przeważnie w Empiku i w Jatcie. Zrobisz kiedyś tutorial cosplay? E, tak, mam w planach zrobić właśnie tutoriale na cosplay, tylko po prostu muszą mi przyjść cosplaye. A niedługo na kanale pojawi się tutorial makijażu na brzoskwinkę. Co Cię zachęciło do nagrywania? Um, ciężko powiedzieć, ponieważ ja nagrywam odkąd pamiętam, jakby naprawdę odkąd pamiętam, zawsze nagrywałam. Może nie takie filmy jakieś pełnometrażowe na YouTube'a, ale tak po prostu brałam kamerę, bo miałam kiedyś kamerę, a nawet jak nie miałam kamery, to brałam jakiś telefon, po prostu nagrywałam, bo, bo to lubiłam. I ciężko jest mówić, co mnie zachęciło do nagrywania, kiedy nagrywa się odkąd się pamięta, także <laughs> no nie pamiętam. Skąd pomysł na serię? Um, mój pomysł na serię wziął się od pomysłu Florci. Ona miała kiedyś serię Pomarańczka. Ja zobaczyłam to i stwierdziłam, że omygy, chciałabym stworzyć coś podobnego, ale swojego. Bo ona w Pomarańczce miała coś takiego, że po prostu odpowiadała chyba tam, porusza różne tematy, o, porusza różne tematy, a ja chciałam zrobić coś swojego. I oglądałam w tamtym czasie również Banshee, w sensie powróciłam do jej starych filmików i stwierdziłam, że chyba już wiem, co zrobić. Połączyłam te dwie serie, w sensie <laughs> wzięłam podobną nazwę od Florci, zamiast pomarańczka nazywam się Brzoskwinka, um, i to było również jakby początkiem mojego kanału, bo chyba najpierw wymyśliłam, z tego co pamiętam, tą serię, a dopiero później moją nazwę kanału i to wszystko się tak pięknie zgrało ze sobą. Wracając, e, właśnie przerobiłam nazwę Florci na swoją własną, czyli Brzoskwinka, oraz y, zainspirowałam się paroma podpunktami z filmów Banshee. Także tak właśnie oto powstała Brzoskwinka, którą jak skoro oglądacie, to musi wam się podobać, także no. Jaki jest twój ulubiony L P S? E, nie mam ulubionego L P S, ponieważ lubię wszystkie moje pet shopy. Powiedziałabym, że Brzoskwinka, czyli ten, którym właśnie do was mówię, jest moim ulubionym, jednak nie, bo ja do każdego L P S mam sentyment, każdy L P S ma historię, która się z nim wiąże, także nie mogłabym wybrać jednego, bo to by było takie nie fair. <laughs> Jakiej jesteś orientacji? Trochę zbyt osobiste pytanie jak na tą serię, ale powiem, że na pewno nie hetero. Czy farbowałaś kiedyś włosy? Tak, farbowałam kiedyś włosy. Jak miałam jeszcze długie włosy, to pofarbowałam sobie jedną połowę na fioletowy kolor, drugą połowę na granatowy kolor, ale po prostu No nie wiem, zmyło mi się to. Później obcięłam włosy, także teraz mam krótkie włosy i nie malowałam, chociaż planuję niedługo coś z nimi zrobić, ale na razie nie wiem. Ile masz lat? dwudziestego szóstego lutego mam piętnaście. Ulubiony cosplay, który zrobiłaś? Jak już mówiłam w cosplay tagu, nie mam ulubionego cosplayu. Mam właśnie trzy ulubione cosplaye: Brzoskwinka, Juno i Todoroki.
Ogólnie tam jeszcze było pytanko, czym nagrywam filmy, ale się zagapiłam i po prostu go nie widziałam, także nagrywam filmy iPhone'em sześć S.
Dobrze, przejdźmy teraz do anime tygodnia. Anime tygodnia, jak już niektórzy się pewnie domyślają, jest to Naruto! Ciekawe, dlaczego Naruto? Hmm, w ogóle Momochan nie ogląda o drugiej rano Naruto. Ja no po prostu stwierdziłam, że obejrzę sobie od początku wszystkie odcinki i... A, naprawdę bardzo fajne anime. Jest ciekawe, naprawdę, jeżeli ktoś lubi tematy ninja, to mu się spodoba. Okej, czas na jedzenie tygodnia. Jedzeniem tygodnia są...
Danonki, bo danonki są dobre na kości, dobre na wszystko.
<laughs> Po prostu mam taką fazę, że na kolację albo na śniadanie jem sobie danonki, także po prostu daję je do jedzenia tygodnia. Cosplay tygodnia. Cosplayem tygodnia jest cosplay Kakashiego Hatake z Naruto właśnie. To jest mój waifu. <laughs> Po prostu bardzo lubię tą postać, dlatego stwierdziłam, że dam jej cosplay do Brzoskwinki. Teraz dam wam ulubieńca tygodnia, ponieważ wyzwanie jest <laughs> bardzo ciekawe, także chciałabym je zostawić na koniec. Także ulubieńcem tygodnia jest koronawirus. Kto by się spodziewał? Jest tak bardzo zachęcający, że aż mam ochotę pojechać do Chin normalnie. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Tak serio, to ulubieńcem tygodnia są naszyjniki przyjaźni, moje, Florci i Demeter. Po prostu to jest tak bardzo sentymentalne, że stwierdziłam, że pora to dodać w końcu do Brzoskwinki. To nie dlatego, że Demeter cały czas ma do mnie problem, że jeszcze tego nie dałam do Brzoskwinki jako ulubieniec tygodnia. Także <laughs> musiałam to w końcu dodać. Jesteście gotowi na to wyzwanie? Bo ja nie. <clears throat> Wyzwanie tygodnia. Zadzwoń do Flory i powiedz: kocham cię, zabawmy się w Titanica w twojej wannie. Omega. Eee.
Halo?
Hej, kochanie.
Hej, kochanie.
Wiesz co? Bo, bo wiesz, że ja cię bardzo kocham, prawda?
No co? No ja ciebie też bardzo kocham. A co się stało?
Chcesz się pobawić znów w Titanica w twojej wannie?
Ziomek, ty nie masz nawet wanny.
Ale w twojej.
A w mojej. Pewnie zapraszam. Ja bardzo chętnie.
Okej! Chcesz pozdrowić moich widzów?
Pozdrawiam się, pozdrawiam widzów Brzoskwinki i swoich widzów. <laughs>
Ja chcę za to wyzwanie dodatkowe suby i lajki, bo, bo to jest zło.
Co ty gadasz? Super wyzwanie. Pozdrawiam tego, kto je zadał. Bardzo mi się podoba.
<laughs> Także ten, buziaczki, kocham cię, papa.
No ja siebie też, papa.
Później zadzwonię.
Mam nadzieję, że wyzwanie Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, dzwoneczek. Ja się już z Wami żegnam. Kocham Was, buziaczki, matane! Mua!